Trochę ten kościół jest dziwny, inny niż wszystkie, które do tej pory widziałam. Te putta mają trochę straszne twarze, święci również, ale to jest jednak jedno z najbardziej tajemniczych miejsc na Dolnym Śląsku.
Tak, to największa tajemnica ziemi ziębickiej. Znajdujemy się w kościele klasztornym w Henrykowie.
Dzisiaj klasztor pocysterski w Henrykowie to gigantyczny budynek, przepięknie ozdobiony, ale nie zawsze przecież tak było.
Oczywiście, kiedy prawie osiemset lat temu, w tysiąc dwieście dwudziestym siódmym roku trafiło tu kilku mnichów z Lubiąża, przyjechali na ziemię dziką, pozbawioną osadnictwa albo z osadnictwem bardzo niewielkim, bagnistą i zalesioną.
I bracia wtedy żyli bardzo prosto, ale zaczęli również rozwijać tutaj gospodarkę.
Tak, bracia żyli w ubóstwie, a ich zasadą ora et labora, czyli módl się i pracuj, mieli doprowadzić tą ziemię do rozkwitu.
I jak wyglądało życie wtedy na początku?
To życie było bardzo proste, bardzo ubogie. Pierwszy kościół i zabudowania klasztorne były drewniane, mnichów i braci stopniowo przybywało. Nie mieli jeszcze robotników folwarcznych, więc wszystkie prace w zasadzie wykonywali sami.
Kiedy klasztor staje się taki piękny jak dzisiaj?
Ten klasztor, który my znamy dzisiaj, to zasługa przebudowy siedemnasto-osiemnastowiecznej i częściowo dziewiętnastowiecznego przystosowania klasztorów do celów rezydencjonalnych. Natomiast rozkwit barokowego klasztoru to przełom siedemnastego i osiemnastego wieku.
I co jest dla mnie takie dość dziwne, że cały klasztor jest w innym posiadaniu niż sam kościół.
Tak, mamy tutaj specyficzną sytuację. Kościół z jednym skrzydłem klasztornym należy do ojców cystersów ze Strzyżyca, natomiast klasztor i zabudowania folwarczne do kurii wrocławskiej.
No to obejrzymy sobie troszeczkę kościół i zobaczymy te wspaniałe dzieła sztuki, bo każde z nich ma jakieś znaczenie tutaj. To jest miejsce, które fotografuje każdy, kto do Henrykowa przyjeżdża. Co w nim jest takiego osobliwego?
Znajdujemy się w klauzulowej części klasztoru. Tu już wstępu nie mieli wierni, tylko zakonnicy.
A kobiety to już na pewno.
O, kobiety na pewno. Zakonnicy spędzali tu bardzo wiele czasu na modlitwach, śpiewach. Są to stalle zakonne, czyli ławki przeznaczone dla ojców i braci, w których, tak jak powiedziałem, musieli spędzać wiele czasu na śpiewach i modlitwach. Często musieli to robić na stojąco.
Ja usiądę.
<laughs> W związku z tym, żeby sobie jakoś w tej sytuacji poradzić, Mieli opatentowany taki pomysł, otwierali siedzisko i na tym przysiadywali, podpierając się łokciami, składali ręce i wiele godzin w tej pozycji mogli spędzić przy modlitwie i pieśniach.
I na tym siadali, tak? To wyposażenie jest bardzo bogate, ale każdy laik, każdy turysta zwraca jednak uwagę, że te twarze nie są do końca miłe.
Stalle miały sprawiać wrażenie skupienia, pewnego nawet przytłoczenia. Pamiętajmy, że mnisi spędzali tu bardzo dużo czasu na modlitwie i medytacji i otoczenie musiało temu sprzyjać, więc powaga bijąca z tych twarzy, wręcz nawet groza, miały powodować zagłębienie się w modlitwie i wręcz ekstazie przy tejże modlitwie.
Podobno w klasztorze w Henrykowie, a właściwie w samym kościele jest coś, co nazywane jest pierwszym klasztornym, może kościelnym komputerem.
To nie tylko kościelny i klasztorny komputer, ale najstarszy komputer na świecie.
Drewniany?
Drewniany to urządzenie, które widzimy za nami z licznymi szufladkami, służyło opatowi do rozdzielania mszy świętych pomiędzy ojców. Ojców było kilkudziesięciu, ołtarzy kilkanaście. Każdy z nich musiał codziennie odprawić mszę. Zorganizowanie tego wszystkiego było nie lada wysiłkiem. I na tym komputerze opat przydzielał msze święte przy odpowiednich ołtarzach odpowiednim zakonnikom.
Czyli wkładał karteczkę w odpowiednią yy, szufladkę.
Tak. I musiał w odpowiedniej kolejności później przekładać te karteczki z szufladki do szufladki, żeby wszystko się zgadzało i żeby wszyscy byli usatysfakcjonowani.
Czyli rozumiem, że w klasztorze była bardzo duża dyscyplina.
Tak, klasztory cysterskie słynęły z dyscypliny. Zarówno ojcowie, jak i bracia musieli się tej żelaznej dyscyplinie podporządkować.
Piękne drzwi.
I wchodzimy do kaplicy Świętej Magdaleny Pokutnicy.
Taki potężny klasztor jak ten w Henrykowie nie mógłby istnieć bez hojnego wsparcia chociażby władców. W zamian byli chowani właśnie tutaj.
Tak, yy, znajdujemy się w kaplicy Świętej Magdaleny Pokutnicy, która stała się mauzoleum Piastów Ziębickich. Stoimy obok podwójnego grobowca pierwszego księcia ziębickiego, księcia Bolka i jego żony Juty. Mamy tutaj pięknie obie, obie postaci przedstawione oraz czternastowieczny wizerunek piastowskiego Orła Śląskiego, też jeden z pierwszych tak bogatych wizerunków w przedstawieniu rzeźbionym.
Kto jeszcze był chowany w klasztorze w Henrykowie?
No i tu jest problem. Nie znamy miejsc pochówku Piastów ziębickich. Jest więc duże prawdopodobieństwo, że tutaj w kryptach klasztornych mogą się te grobowce znajdować, ponieważ w kościele ziębickim mamy tylko niektóre księżniczki chowane.
W kościele ząbkowickim mamy księcia Karola, ale to już nie Piasta. No a przede wszystkim byli tutaj chowani mnisi oraz opaci cysterscy. Na tym kończymy naszą wycieczkę.
Pięknie było, dziękuję.
Oddaję panią w ręce księdza dyrektora Krzysztofa Dei.
Witam serdecznie księdza.
Szczęść Boże! Witam serdecznie.
Dziękuję, a my idziemy szlakiem tajemnic.
Klasztoru Księgi Henrykowskiej. Zapraszam.
Pięknie.
Piękna sala purpurowa. Jedna z muzealnych sal w naszym klasztorze.
Co dzisiaj dzieje się w klasztorze pocysterskim w Henrykowie?
Patrząc na tą taką bardzo współczesną historię tego klasztoru, musimy cofnąć się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, kiedy tu powstaje Annus Propedeuticus, czyli seminarium duchowne i pierwszy rok kleryków. Tutaj to seminarium się rozwija i, i cały klasztor zaczyna tętnić życiem, czyli ten duch ora et labora jest, jest obecny dzięki obecności i przebywaniu, modlitwie i studiach kleryków pierwszego roku seminarium duchownego we Wrocławiu.
Ile osób mieszka w tej chwili w Henrykowie?
W tej chwili no, około stu osób mamy, tylko że już nie ma kleryków. Od ubiegłego roku decyzją księdza arcybiskupa Józefa Kupnego pierwszy rok został przeniesiony do, do Wrocławia w całości, więc obecnie w tym dużym obiekcie mamy tylko katolickie liceum ogólnokształcące imienia błogosławionego Edmunda Bojanowskiego.
Z różnych relacji historycznych wynika, że cystersi żyli w bardzo, w bardzo prostych warunkach. Rzadko się myli na początku średniowieczu, bardzo ciężko pracowali, wstawali o drugiej w nocy. Dzisiaj jest chyba łatwiej.
Dzisiaj jest łatwiej, ale czas wstawania dla co po niektórych też środkiem nocy, bo w rytmie szkolnym uczniowie wstają o godzinie szóstej trzydzieści. Jest to pobudka. Dla, dla młodzi, współczesnej młodzieży jest to środek nocy. Ale od tego dnia, od tego punktu zaczyna się cały dzień. Później mają toaletę i naukę w tej, tutaj w tej placówce.
I o której chodzicie spać?
Spać chodzimy o godzinie dwudziestej drugiej.
Przyprowadził mnie ksiądz do tej pięknej sali dębowej, w której znajduje się największy skarb klasztoru w Henrykowie.
Największym skarbem z pewnością byłaby Księga Henrykowska, jednak znajduje się w Muzeum Archidiecezjalnym we Wrocławiu, ale drugi najcenniejszy skarb to ta monstrancja z siedemnastego wieku, srebrna.
Srebrna.
Unikat na skalę światową, bardzo cenna, przedstawiająca genealogię Jezusa Chrystusa, drzewo Jessego.
Trudno w to uwierzyć, ale słyszałam, że ta przepiękna siedemnastowieczna srebrna monstrancja miała bardzo, bardzo wiele przygód już po wojnie.
Zgadza się, kiedy dokonano grabieży tego wszystkiego, co tu się znajduje. Dla żołnierzy radzieckich wszystko było cenne, ale nie tak cenne, jak dla nas by się wydawało. Okazuje się, że ta monstrancja została również skradziona i odnaleziona na targu w Kłodzku. Została wykupiona. Była to bańka bimbru.
Przepiękna, zabytkowa monstrancja z siedemnastego wieku za bańkę bimbru ktoś kupuje i przynosi do klasztoru.
Tak, i oddaję cystersom, aby ona znalazła się tutaj i już jej miejsce jest do dnia dzisiejszego. Wtedy była wartość bańka bimbru, dzisiaj to jest wartość bezcenna.
Jesteśmy na strychu najpotężniejszego budynku w kompleksie klasztornym w Henrykowie. Jesteśmy nad budynkiem klasztoru, ale skąd się bierze takie dziwne urządzenie tutaj?
Mamy tutaj dźwig, który wprowadzał zboże z okolicznych pól cysterskich w latach świetności, czyli mamy tutaj siedemnasty, osiemnasty wiek. To zboże to było przechowywane nie tylko jako forma spichlerza na, na tym strychu, ale również jako element systemu grzewczego, żeby ogrzewać cały, cały, cały tutaj klasztor i, to, i te wszystkie pomieszczenia, które znajdują się pod tym strychem.
Czyli leżało tutaj zboże w dość dużej warstwie i to była izolacja. Po prostu było cieplej.
Naturalna izolacja, naturalne oddawane ciepło, pół metra, metr tego zboża tutaj było umiejscowione po to, żebyśmy mieli po prostu ciepło w pomieszczeniach na dole.
Kto poruszał tym kołem? Zwierzęta, ludzie? Elektryczności nie było.
Elektryczności nie było, a natomiast zwierzęta wespół z braćmi, którzy tutaj pracowali, a przed chwilą weszliśmy tutaj tymi schodami, do których wprowadzana tutaj była zwierzyna, więc taki był, taki był cały proceder.
Jakie zwierzęta napędzały to koło?
No te, które były tam dostępne, które mogły tutaj wejść, myślę, że to były muły oraz konie wykonujące tutaj ciężką pracę i mogące tutaj przebywać.
Jaki ciężar to koło mogło podnieść?
Dwie tony.
To bardzo dużo.
Zgadza się, to było bardzo dużo, no ale biorąc pod uwagę, jaki tu musiał być przerób tej masy zboża, więc to ten, ten żuraw musiał mieć naprawdę wysoki tonaż.
Idziemy po szesnastowiecznej więźbie dachowej, która trzyma się bez ani jednego gwoździa. Fantastyczne, piękne miejsce. Klasztor w Henrykowie.
Jesteśmy na samym szczycie klasztoru w Henrykowie. Nad nami dzwony, jedna z czterech wież, na której w czasie drugiej wojny światowej zainstalował się snajper.
Było to doskonałe miejsce do obrony klasztoru i zabytków, które tutaj się znajdują. Rosjanie, którzy tutaj przybyli, długo musieli zmagać się ze snajperem, który bronił tego mienia.
Ten snajper ginie tutaj.
Tak, ginie. Ale, ale udaremnia, udaremnia wejście na tyle, ile było to możliwe.
Jakie skarby znajdowały się wtedy w klasztorze w Henrykowie?
Te, które były w posiadaniu cystersów, ale te najcenniejsza, na przykład jak monstrancja z tysiąc sześćset siedemdziesiątego pierwszego roku, srebrna monstrancja, którą, która została notabene skradziona.
Troszkę dzisiaj wieje. Cystersi musieli sobie radzić z całą gospodarką, pogodą. Mieli tu w ogóle mnóstwo, mnóstwo pracy.
Cystersi radzili sobie w każdych warunkach. Osuszali bagna, zmieniali bieg rzek i to dosłownie. Organizowali folwarki na ogromnej przestrzeni. Posiadłości cystersów henrykowskich rozciągały się od mniej więcej Strzelina po Złoty Stok, Bardo i Srebrną Górę. W każdej miejscowości ziemi ziębickiej można się na te ślady cystersów natknąć. Także to nie tylko skarbnica dzieł sztuki światowej klasy, ale również wielkie imperium gospodarcze.